Siemanko, siemanko, z tej strony Gryfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Kronik Myrtany Archolos. No i co, kontynuujemy naszą przygodę marwinową, słuchajcie, idziemy do Kurta, żeby odebrać troszeczkę hajsiwa. Znaczy odebrać hajsiwa, w zasadzie zanieść mu hajsiwo. No bo jakby nie było, to mieliśmy dla niego misję do odebrania hajsu. Więc no trzeba mu ją zanieść, zobaczymy, może nam też coś skapnie, mam przynajmniej taką nadzieję, słuchajcie, mam przynajmniej taką nadzieję, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Tylko gdzie ten Kurt będzie nas czekał? Czy on tam cały czas na górze, czy... Może gdzieś tu? Nie, no na dole raczej nie.
Tak dalej być nie może.
Chyba jednak do chaty musimy mu się wbić. W sensie do chaty, do tego pokoju. Bo gdzie on był?
Czego zatrzymać dla siebie.
Czekajcie, to były tutaj, czy... I to chyba nie tutaj. Dobra, wbiliśmy się komuś do pokoju, sorry.
To przecież okropne.
Robotnik. A, tu ostatnie, dobra, mamy to. Mamy to, słuchajcie.
Nie wiem, czy
Tylko pytanie, czy Kurt tu dalej stoi. Siemano, Kurt.
Ej, ty!
Ten cały czas jara w ogóle, nie? Mam twoje złoto.
Mam twoje złoto.
W końcu nie będę musiał już żyć na kredyt. Powiedz mi, czemu Holdwig zwlekał z zapłatą?
Wygląda na to, że struł się winem, a nikt inny nie miał dostępu do skarbca.
Od razu widać, że brakuje tam pewnej ręki Valerio. Jeśli tak dalej pójdzie, to za kilka lat wszyscy będą popijać wino od Rity. Dobrze się spisałeś z tym złotem.
No cóż.
Mam tu coś, co może ci się przydać. Kiedyś dostałem to jeszcze od twojego ojca, gdy próbował nauczyć mnie kowalstwa.
Oho!
Nigdy nie lubiłem przebywać w tej gorącej kuźni. Ale kto wie, może ty będziesz miał z tego jakiś pożytek. Odwiedź mnie za jakiś czas. Może uda mi się dowiedzieć czegoś więcej o twoim bracie.
Jakaś księga kowalstwa? Coś tego? A nie, włócznia żołnierska.
Wiedzą.
No dobra, ale... No dobra, poczekaj, tylko... Ta włócznia, my mamy oszczebiaki, 80 teraz. A ta włócznia, co on nam tutaj wrzucił...
Doprawdy? To interesujące.
140? Tylko 100 zręczności jest wymagane. Łe kurwa, panie kochany. O Jezu! O Jezu, i kowalstwo doświadczony.
Słyszałam coś innego.
Nie rozumiem.
No właśnie.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
No właśnie, to będzie ciężki temat, bo kowalstwa to my w ogóle nie mamy. Pytanie natomiast, ile by kosztowało zrobienie kowalstwa na doświadczonego, a podejrzewam, że wciuli jeszcze trochę. Ale z drugiej strony potrzebujemy też zręczności od cholery, więc to jest broń na taki troszeczkę late game, tak mi się wydaje przynajmniej.
Naprawdę? Sama widziałam.
Niestety. Dobra, od niej nic, ale widzę, że tu ma dużo rzeczy. Ja bym chciał sobie zapisać grę, bo jak ja wezmę to ja nie wiem, czy ona mnie nie będzie ścigać.
Zmieniło.
Ale widzę, że tu wszyscy mają wyjebane na to zabieranie rzeczy.
Daj
W sensie można sobie zabierać to, co jest na stołach i wszystko jest git. Tylko jak coś jest w takiej przestrzeni nieogólnodostępnej, typu gdzieś tam, nie wiem, powiedzmy leży u kogoś w chacie, no to wtedy jest lipa i jest awantura.
I nie ma problemu.
A tak to wszyscy mają to gdzieś.
Można wierzyć we wszystko.
A z tym prawusem możemy coś tego? Nie, co słychać tylko? Pewnie coś później z nim będzie, bo nie wierzę, że to tak tyle.
Rzeczy.
No ale dobra, mamy temat Kurta załatwiony. Co my tam jeszcze mamy? Krew myśliwego, powiew północy, perły wody, przyjęcie do straży miejskiej. Pamiętam, że trzeba było podejść, tylko nie wiem, która to jest misja. Czy nie jest to tutaj? Okej, to nie. Powinienem porozmawiać z kupcem Ernesto, handlarzem Armarem, kaczmarką Helgą. No dobra, ale to już wiem, tylko że... Ej, krew myśliwego to co to jest? Z wilczego leża, no to nie, to już, to na później. Powiew północy. Wilcze leże, to nie... Co to jest? O! Aha, bo to gard jest. I on poszedł do winnicy Rity. Dobra, czyli później do winnicy Rity i można by było go przekierować, ale to jest nieistotne aktualnie. Te perły jeszcze dla tego, dla Kobusa. Te perły dla Kobusa. To to jest jeszcze. Przyjęcie do Straży Miejskiej mnie nie interesuje. I tutaj mamy co? Armar zaproponował mi rekomendację dla Lorenzo w zamian za namówienie rybaka Limana do współpracy. Powinien przebywać na plaży ze zrujnowaną wieżą na zachód od miasta. I to, o czym ja rozmawiałem ostatnio, to o czym mówiliśmy ostatnio, czyli na jedynce. Na ustroniu żeglarza to jest. Tyle tylko, że my się tam nie do... Kurwa, tylko że my tam nie dojdziemy sami. Raczej. W sensie sami, nie sami, że chodziło mi o teleport bardziej. Że się tam nie teleportujemy naszą karawaną cudowną. Więc trzeba by było coś tutaj wymyśleć. Tylko się zastanawiam co. Czy do... Bo jest parę opcji. Albo na kopalnię Araxos. To jest troszeczkę bliżej niż to, co tu mamy, ale będą potwory. Albo na trójkę, to jest farma Bermara. Tylko pytanie, czy my możemy tam się tepnąć.
Ej, ty! Zabierz
Farma Bermara, mamy, dobra.
farmy Bermara.
No to lecimy.
Ależ oczywiście.
To lecimy. Ja nie pamiętam, czy coś jeszcze było do zrobienia w mieście, ale to nie ucieknie na mnie, więc luz. To nam nie ucieknie, także tutaj się nie przejmujemy. To na tej farmie. Co to w ogóle jest za miejsce?
Co to w ogóle jest za miejsce? Oprócz tego, że jest farmą. O, marchewki mają, dobra, to... Póki nikogo na polu nie ma, to zbieramy. Żeby się później nikt nie przyczepił, że kradniemy, nie? Ale no marcheweczki, kurna, przydadzą się jak nic. Co to za dźwięk? Hmm? Jakiś ptak? Czy co to? Brzmi, jakby ktoś wiadomość na Twitterze dostawał. Ale w tamtych czasach to chyba Twittera nie powinno być, nie? Dobra, ale poczekaj. Smoczy zębacz jest na pewno na górze. Dobra, chowajmy to, bo jak mnie ten smoczy zębacz tutaj napadnie, to jest koniec. Gdzie ten skórzany mieszek jest? A tu. Kurde, chciałbym cokolwiek widzieć w tej grze. A jest, powiedziałbym, że ciężko. Musieliśmy to akurat w nocy przyjść, nie? To tu nikogo nie ma? Tu ktoś ma kości pochowane za tym, za łóżkiem? Co to jest za pojebane uniwersum? Dobra, zapiszmy sobie. Trochę rzeczy nazbierałem, to głupio by było stracić. Dobra, prawo, prawo, lewo, lewo. Nie, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo. Prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Dobra, mamy to. Eliksir wzmocnienia ducha, rzepa, menzurki i marchew. No dobra, no dobre i to, nie? Dobre i to, słuchajcie. Motykę wezmę, nie wiem, czy się przyda. Dobra, czy na stole alchemicznym coś mogę? Na mikstury leczenia mógłbym zrobić, nie? One mają co? 20%. Zróbmy sobie ich tak, nie wiem, z 5. Podejrzewam, że się przydadzą. Resztę na razie zostawmy. Olejmy temat. Przydałoby się jeszcze... I co to za szczury? Szczur i wilk! Co jest, kurwa?
Nic tu nie ma.
Skąd to się tu wzięło? I tego szczura już upolowali. Shit. Nie zdążyłem, no szkoda. Chociaż expik by wpadł. Ale za to mamy itemsy, więc nie ma tragedii. To jest patelka, ale ja bym chciał... W ogóle czemu ja się nie przespałem w tamtym miejscu? Wbiegam komuś... Dobra, trudno. Może i wbiegłem komuś do chaty, ale prześpię się tutaj. No. No gdzieś indziej musiał pospać, wniosek z tego. Bo tu go już nie ma, ale skrzynek jest od cholery.
On się na mnie cały czas patrzy, nie? Dobra.
Nie wiem, czego tu szukasz, ale mam nadzieję, że nie jesteś tu, by sprawiać kłopoty.
O! No oczywiście, że nie, William. Oczywiście, że nie. Zamierzam zbrojnie najechać tę farmę. Jezu. On u mieszkańców tej wyspy tyle gościnności.
Skąd u mieszkańców tej wyspy tyle gościnności?
Widzisz, żeby stała tu gdzieś tabliczka z napisem „Obcym wstęp wolny"? Albo „Darmowe piwo, zapraszamy"? Ta farma to teren Bermara i to on ustanawia zasady, a ja pilnuję, żeby te zasady były przestrzegane.
Nie no spoko, ale nie widzę też opcji obcym wstęp wzbroniony, więc goń się.
Kim jesteś?
Na imię mi Willem, jestem tu ochroniarzem, a ty właśnie wszedłeś na posesję Bermara.
No i co?
Jeśli nie masz interesu do mojego szefa, natychmiast stąd zawróć.
No dobra, spokojnie, spokojnie. Nie potrzebujecie dodatkowej pary rąk do pracy?
Nie potrzebujecie dodatkowej pary rąk do pracy?
Właściwie to jest coś, czym możesz się zająć.
O.
W wyniku podtopień mieliśmy tu ostatnio spory bałagan. Wiatr uszkodził młyn, a długotrwałe ulewy sprawiły, że plony zwyczajnie przegniły. Większość szkód naprawiliśmy, ale trzeba tu trochę posprzątać.
I co?
Jeśli chcesz pomóc, możesz pozbierać ryby z wybrzeża na południe stąd.
O, no i git.
Czemu nie? Każda moneta się przyda. Pomogę wam pozbierać te ryby.
Dobrze, w takim razie idź drogą na południe stąd, aż miniesz młyn.
No.
Przejdź się wybrzeżem i pozbieraj tyle ryb, ile zdołasz. Za każdą z nich otrzymasz ode mnie zapłatę. Część ryb na pewno nie będzie nadawała się do zjedzenia, więc zbieraj tylko te, które wyglądają ci na świeże.
W porządku.
No git.
Jest jeszcze coś. Woda czasami wyrzuca na brzeg różne śmieci. Niektóre z nich mogą okazać się cenne.
I co?
Jeśli jakieś znajdziesz, możesz je zatrzymać w ramach dodatkowej nagrody.
Dzięki, wrócę niebawem.
Nie no, dzięki stary, nie musiałeś mi tego mówić, tak bym sobie zatrzymał.
Nie będę ci zawracał głowy.
Mądry chłopak.
No, dobra, Willema sobie ogarnęliśmy już. Pytanie, czy tutaj coś jeszcze jest z zagadką na przykład, bo twórcy tego moda tak lubili. O, rzeczne mirty na przykład. No to sobie weźmiemy, bo one są git. One są git. No i co, będziemy się udawać, nie? Ale dużo tego rzecznego mirtu tutaj. Można by nawet powiedzieć, że od cholery. To ja bardzo chętnie. Mnie nie trzeba dwa razy namawiać do takich tych zbieractw. No. Mnie to w ogóle nie trzeba namawiać do takiego zbieractwa. Oj, to pielce tu są, widzę. Dobra, to sobie zapiszmy, zanim podejdziemy jeszcze bliżej. Bo nie wiem, czy to są zwykłe topielce, czy jakieś... O, wygłodniałe na przykład, które są na hita. Tam pełzacze na górze, dobra.
Ale to git. Ty, to co to jest za miejscówka, że tutaj takie low grade potwory są? Co jest? Myślałem, że tu będzie, wiecie, że coś się tego... Coś trudnego, czy coś. No to tak bez szału raczej. Bez szału. Wręcz bym powiedział, że to powinna być kolejna miejscówka po Silbach, do której powinienem się udać. Więc jakoś tak i mam... Nie wiem, o co tu chodzi. W sensie... Nie wiem. Tak się trochę dziwnie czuję momentami w tym modzie. W sensie raz jest tak, że są mega OP te potwory, a raz jest tak, że jakby mam wrażenie, że są takie przeplatane. Czyli jest tak. Mega OP, mega OP, mega OP, mega gówno. I coś w ten deseń, nie? No to czemu nie zrobić jakiegoś takiego skalowania? W sensie, że jakby wiecie... O. Idę i im dalej idę, tym trudniejsze są potwory, nie? Czy coś w ten deseń. Czemu tak to nie zostało zrobione? Nie wiem. Nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem. Nie wiem. Ale no git, no to wiecie, też spoko, nie? Przynajmniej nie będzie trzeba się denerwować gdzieś tam na to, że będziemy dostawać na dziurę. No chyba, że faktycznie się trafi tak jak tam na górce, że smoczy zębacz był, nie? Tylko pytanie, czy to zależy, w którą stronę biegnę na przykład? Może tu o to chodzi bardziej.
Komu tego nie powtarzaj.
Bo to było tu na górce, nie? Są chrząszcze, to nieistotne. Tam wilki słyszałem na górze na pewno.
Przyszło nam żyć.
Dobra. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Tu na górze coś jest.
Po prostu za dużo gada.
A, skręcik. No to szkoda by było zużywać telekinezę na niego. No i dobra, tu na górze na pewno są
Na to dużo.
zębacze, te smocze. Czyli na dwójkę jakbyśmy szli, na ruiny Wardal.
Zawsze to
To tam by były zębacze, smocze. To tam nie idziemy na pewno. Tam nie idziemy na pewno, ale on mówił na południe za młynem.
Typowe.
Ten młyn jest na pewno na południe?
Będzie jeszcze gorzej.
Tak. Aha, bo tu są dwa wybrzeża w ogóle.
Doprawdy?
A. I ta trójka ma też swoje wybrzeże. A ja myślałem, że jak pójdę tu tą trójką, to pójdę na to wybrzeże, na które ja chciałem pójść. Okej. Chwasty to... Kurde, chociaż chwasty do czegoś były potrzebne, nie? Tylko nie pamiętam do craftingu czego. Pamiętacie do craftingu czego chwasty były potrzebne? Pamiętam, że były do czegoś, ale do czego to za cholerę. Dobra, na spokojnie.
O! Polny pełzacz. I nic ciekawego. Dobra, chwaściory, tu kapusty jeszcze pełno. Kurna, no tak to ja bym mógł... Tak to ja bym mógł zasuwać. Tutaj jeszcze coś jest. Na górze na pewno jest dziś wino i złoto. Ale my na tą górę to się na razie nie wybieramy. A tutaj nic nie widzę. No dobra, no to zbierzmy sobie kapusty trochę. Skoro tak. Paściory, kapuściory. Dobrze, że nikt się nie czepia o to, że to zbieram, nie? Choć teoretycznie powinni. Ale może oni widzą inną kapustę, wiecie o co chodzi. Dobra, mamy szczurka. Ze szczurka oczywiście itemsy. O, a tutaj coś, nie? Dobra. Ej, ale na razie idzie mega easy, w sensie tutaj nic nie ma. Nic tutaj nie ma, nie? Tam coś jest. Pełzacz polny. Dobra, na pełzacze polne trzeba uważać, więc ja sobie to już zapiszę. Zróbmy sobie tą młodą polną bestię. Chodź. Dobra. Na luzie. Ile strzał mamy w ogóle? 185. Trzeba pamiętać o tym, żeby pilnować tych strzał. Bo wiecie, jak to działa, nie? Z tymi strzałami u mnie. Dzisiaj są, jutro nie ma. Wygłodniałe topielce. Dobra, myślałem, że morski jest. Tak wygłodniałe to... Na luzie. O, cyk. No chodź pan, chodź pan, no. Ło, nie trafiłem. Dobra, na luzaczku. Rybka. Co my tu mamy? Grog. Ej. Tych ryb tu trochę będzie. Więc o tyle fajne, że przy okazji sobie pozbieramy... Przy okazji sobie pozbieramy... O, muszelki też są. O, może jakieś perły by ten otwierana muszla. Może jakieś perły by wyłowił. No ale wiecie, tak przy okazji sobie myślę, będzie do jakiegoś żarełka czy coś. Pod tym kątem. O Jezus, jaka ta plaża jest wielka. Ja myślałem, że to tylko ten kawałek jest. Tam na górze są muszle, to zaraz tam jeszcze pójdziemy. Przecież ja tych ryb tu nie wiem, ile ja tych ryb tu uzbieram. Ale podejrzewam, że w cholerę jeszcze trochę. Ale ten dźwięk wody jest tak głośny.
Nie wierzę w to, że tutaj na samym końcu nie będzie jakiegoś mocniejszego... O właśnie, krab jest. No chodź, chodź. Mówię, nie wierzę w to, że nie będzie żadnego mocniejszego stwora. Bo to zawsze tak było. Na tych wybrzeżach. Szukałem słowa. Na tych wybrzeżach. Że były słabe, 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 a później na samym końcu był jakiś morski topielec na przykład, nie? Którego ciężko było dojechać. No ale dobra, no tego kraba solo powinniśmy chyba dać radę. I no on musi się... O. Albo nie. A, ale on nie bije mocno, dobra. No tylko trzeba... No bij go tym dzidem, no. Dobra, bijemy go tyle samo, co on nas, więc nie ma tragedii. Dobra, lewym trzeba bić na pewno. Bo jak na wprost bije, to bije jakoś tak delikatnie strasznie. No na spokojnie, na spokojnie, damy radę. Zastanawiam się, czy lepiej nie strzelać z łuku do niego, nie? Przecież to i tak idzie nieźle. No chodź tym krabem, chodź. Trzeba byłoby go pod ściankę tam wrzucić. Byłoby trochę prościej. Tylko że on się odsuwa, nie? Dobra, jak będziemy się tak bić, że on nam będzie trochę, my go trochę, to damy radę na luzie. No chodź tym krabem, no przecież. Ale to tamta pałka imo dużo lepsza była pod względem jakby umiejętności bicia się, nie? Szczypce kraba. I tyle? Myślę, że coś ciekawszego wypadnie z niego. Mam nadzieję, że z tych otwieranych muszli dropnie chociaż jakaś perła, nie? Coś tu nie żyje. Oj. Jak mi przykro. Dobra, najpierw pozbieramy ryby, dopiero później ją, bez przesady. Ona poczeka, no umarła to już i tak szybciej, nic się nie stanie, jak jeszcze poleży chwilę, nie? Smoczy korzeń na górze. Dobra, zaraz tam pójdziemy. Tylko ja bym sobie tak, HP odnowił troszeczkę. Co my tu mamy? Potrawka szybkości. O Jezus, może nie to chciałem akurat, ale no niech będzie. Dwie jagodzianki sobie zjedzmy. Dobra. Zwłoki wrażki.
Wyrzuciło cię aż tak daleko.
Ja mam pytanie, skąd ten kurwa krab się tu wziął kolejny? Skąd on się tu wziął? Przecież przed chwilą go nie było. Chodź tym krabem.
Nie no dobra, lepiej go bić jednak tym. Tak stwierdzam. No chodź tu. Przecież ja nie mam całego dnia na bicie kraba, no. Chodź, chodź, panie kolego, chodź, chodź. Jakbyśmy go do wody wepchnęli, to on by umarł, czy nie? Nie, nie, bo znając życie to by było tak, żebyśmy go wepchnęli i tyle by było z tego. No chodź tu, gnoju, no. I znowu on nam pół HP zbierze i znowu będziemy jakieś jagodzianki wpieprzać, no. Ale przynajmniej fajny expik za niego, nie? Bo tam chyba 240 expa jest. No. Przynajmniej tyle i te szczypce też są tam trochę warte. A ile do następnego poziomu nam brakuje? 1100 coś. Trochę dużo. Trochę dużo. Trochę dużo brakuje. Trochę dużo. Dobra, idźmy teraz na tego polnego pełzacza, który tu był. Bo te polne pełzacze były easy, więc nie powinno być problemu. Kurwa, tylko ich jest tutaj parę. Oj. No dobra, są easy. Tylko są wkurwiające strasznie. Dobra.
Niczego tu nie znajdę.
I tego drugiego bym chciał jeszcze zobaczyć. Mogę tego drugiego?
Nie ma czego plądrować.
O. Dobra, na luzie. No chodź. Dobra.
Nic tu nie ma.
I tu ten smoczy korzeń chyba był, nie? Czy wyżej był? No kurwa, idź ta z tym pełzaczem, no. Nie mam strzał? Czy co się stało teraz? Nie. Ej, coś się zbugowało i nie mogłem strzelać. Król wie, o co chodzi. Dobra, na pewno potrzebujemy się uleczyć teraz. Mam coś takiego, co by dawało 100. No, mam same po 50, ale bida jest. Ale jest bida, słuchajcie. No dobra, to zróbmy sobie tą potkę w takim razie. No i jest bitka trochę, nie jest trochę bitka.
Niczego tu nie ma.
Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj. Szczaw królewski, ciemny grzyb, ognista pokrzywa. To coś tu jest. I wydaje mi się, że jeszcze albo tutaj, albo piętro wyżej był smoczy korzeń.
Jest wyżej. Tylko tam też coś jest. Jeśli będzie to polny pełzacz, no to easy. Ale jeśli będzie to coś twardszego, to trochę problem się robi. Oj, nie chciałem telekinezy wziąć. Dobra, zobaczmy, co tu na nas czeka. Leśny ścierwa... Nie no, poważnie? Poważnie? Myślałem, że tu będzie coś takiego, nie wiem... Jakiś smoczy zębacz, albo w ogóle zębacz, to jeszcze, ale... Naprawdę ścierwojady. Tak poważnie? O, biegnie do mnie. No chodź. Bydloku. No i git. Czy tu jakaś sól leży, czy co to jest? Cholera wie. Jakiś typ martwy tu jest. Lodowa strzała, ekstrakt. Mały kołczan. Ty. Sierp, a tu mąka jest wysypana. O kurna, tu kogoś zabili. O, smoczy korzeń był tutaj. A jeszcze jeden jest, czy tylko ten jeden? Chyba tylko ten jeden. Dobra, nie ryzykuję, bo jeszcze się spieprzę na dół i tyle z tego będzie. Jagódki. Gdzie tu jeszcze jakieś tu grzyby były? Bierzmy to. I mamy, można powiedzieć... Ej, ognista pokrzywa jeszcze tam gdzieś leży. Można mamy powiedzieć temat załatwiony. Ale ciekawe, kto to jest i skąd on się tu wziął? Zrzucili go z góry, czy on po prostu tutaj... Bo ta mąka teoretycznie wygląda, jakby spadła z góry, nie? No tylko tu na górze to chyba nic nie ma. Więc ja nie wiem. Więc ja nie wiem, jak to wyszło. Ale wyszło jak wyszło. Coś tam żeśmy, słuchajcie, zrobili. Więc git. Natomiast to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Pamiętajcie o subie, jeśli jeszcze go nie macie. No i zachęcam do wspierania, przycisk wesprzyj. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć.